No, to startujemy z odcinkiem. Się przedstawcie.
Witamy Państwa w dziewiątym z kolei spotkaniu, dzięki w którym ojciec Jacek Salij przypomina nam tych, dzięki którym jesteśmy na Freta. Ojcze profesorze, mówiliśmy o ojcu Walentym Potworowskim, ale jego rówieśnikami też, no poniekąd kolegami z duszpasterstwa byli, bo to był krąg duszpasterstwa poznańskiego, skąd te powołania się brały, był też ojciec Michał Mroczkowski i Jan Janczak. To byli mniej więcej rówieśnicy. Ojciec Michał Mroczkowski mieszkał tutaj w klasztorze 27 lat. Bardzo długo. Był prowincjałem dwie kadencje, w tym momencie także, w tym czasie także, kiedy był stan wojenny. Jak ojciec wspomina, potem był przez 16 lat syndykiem prowincji, czyli tym, który odpowiada za to, żeby prowincja miała pieniądze, żeby można było prowadzić różne dzieła prowincji.
Tak, ja ojca Michała Mroczkowskiego wspominam zwłaszcza z takich rzeczy, które doceniłem dopiero po jego śmierci. Mianowicie jak genialnie budował swoją postawę wobec różnych zaangażowań społecznych, jakich wtedy w naszym klasztorze było dużo, ponieważ tutaj w każdy czwartek co tydzień spotykała się tak zwana sekcja kultury KIK-u. To była sekcja młodzieżowa, ale władze nie zatwierdziły nazwy i okazało się, dla mentalności magicznej to wystarczy, prawda, skreślić słowo, że to jest młodzieżowa, że to jest sekcja kultury i wtedy władze się zgodziły. I wtedy, ponieważ ta grupa młodzieżowa miała taki ustrój, że ja byłem nie tyle duszpasterzem, co takim kapelanem W sensie oni byli w pełni samorządni, zapraszali swoich prelegentów. Rzecz jasna, że pod moją obecność, także przy moich prawach weta, gdybym miał jakieś powody, żeby się sprzeciwić jakimś zaproszeniom, tak czy inaczej, no, z naszego klasztoru zrobił się całkiem realny ośrodek opozycyjny. I ja osobiście takie mam w każdym razie poczucie, że w ogóle nie mam żadnych zainteresowań politycznych i tam się w to nie bawiłem, ale prowincjał rzecz jasna był z tego powodu atakowany i tak dalej.
Ja tylko może dodam, ojciec Michał był prowincjałem od 73 do 82 roku. Proszę ojcze, przepraszam za przerwanie.
Tak. I właśnie dokładnie w 72 roku zacząłem być duszpasterzem tej sekcji kultury i ojciec Michał ani razu nie dawał mi ani aprobaty dla tego, co robię, ale co ważniejsze, nie sprzeciwiał się temu. Tylko czasem, tak jak na korytarzu myślałem, oj, ojcze Jacku, gdybyś ty wiedział, co oni tam na ciebie wygadują i sobie szedł dalej, <laughs> prawda? To znaczy, krótko mówiąc, to była niesłychana mądrość, że właśnie, że wiedziałem, że to nie jest tak, że gramy w jednej drużynie, ale zarazem, że zostawiał pełną wolność, a w końcu, no, <laughs> jak się Nowa Polska pojawiła, to praktycznie wszyscy to byli ludzie, z którymi się spotkałem, prawda, począwszy od premiera, ministrów i różnych wysokich urzędników, prawda, to i tutaj na takiej samej zasadzie nie było żadnych sprzeciwów ze strony jego jako prowincjała dla moich zaangażowań na rzecz internowanych, bo władze jakoś internowanych różnie traktowały, rzecz jasna, to historycy na ogół już to dawno wyjaśnili, że niektórzy byli traktowani strasznie, łącznie z tym, że były bicia i tak dalej, ale były takie grupy internowanych, których władza rzecz jasna bardzo nie lubiła, ale zarazem starała się aksamitnie wobec nich postępować i w związku z tym na przykład dawała pozwolenia na odprawienie rekolekcji. Ale to jest osobna historia, to o tym nie będę przecież teraz opowiadał. Tak czy inaczej, ojca Michała Mroczkowskiego od tej strony no, wspominam z ogromną wdzięcznością, że natomiast generalnie
Był człowiekiem bardzo dyskretnym, był człowiekiem, który miał doskonałe kontakty w Niemczech. Dzięki temu też był człowiekiem bardzo szanowanym w episkopacie, bo troszczył się między innymi o siostry klauzurowe, żeby były środki na to potrzebne. Ale ja też, ponieważ miałem okazję 3 lata mieszkać w Pradze z ojcem Dominikiem Duką, dzisiaj kardynałem, prymasem Czech, on zawsze bardzo serdecznie wspomina ojca Michała, zresztą przyjechał na jego pogrzeb. Bardzo serdecznie wspomina ojca Michała jako tego, który dbał o dominikanów w krajach uciskanych.
tak na Litwie, Łotwie i tak, to.
Więc ojciec Michał przy całej swojej dyskrecji, ale też doświadczenia tego pokolenia, które musiało działać w konspiracji, wiedział, jak to robić, wiedział, jak dostarczać te środki, jak dbać o dominikanów właśnie w sytuacji, w której nie mogli działać legalnie. To jego ogromna zasługa. Był człowiekiem, który bardzo kochał zakon, może czasami on nie był kaznodzieją, nie był duszpasterzem w takim sensie gromadzenia wielkich rzesz ludzi, natomiast miał ogromne zasługi, które czasami były gdzieś tam, no, chyba nie są do końca docenione. To jest wspaniała postać, której bardzo wiele zawdzięczamy.
Oj, to prawda, to co ojciec mówi, to jest najściślejsza prawda, tak, jestem tego świadkiem.
Takim rówieśnikiem ojca Michała i towarzyszem często był ojciec Jan Janczak, z kolei prowincjał, który jeszcze tutaj w Warszawie nie urzędował, ustanowiony przez prymasa Wyszyńskiego, ale tutaj przez szereg lat mieszkał w tym klasztorze.
Tak, znaczy, tak bardzo wysoki człowiek, tak i taki, tak wyszła z niego taka duża pokora, to trzeba to przyznać. On wstąpił do zakonu, pochodził z rodziny niewierzącej i matka nawróciła się z chwilą, kiedy został księdzem, a tata był zatwardziały i nie wiem, jak tam w końcu się skończyło, czy odszedł na sąd Boży pojednany sakramentami, czy nie, ale on wstąpił do zakonu po skończonych studiach matematycznych. Zresztą wtedy kilku matematyków wstąpiło, między innymi ojciec Benedykt Piotrowski. Tak, pan Nowak Jeziorański osobiście mi powiedział, że ojciec Benedykt Piotrowski jest jego ciotecznym bratem, to znaczy ich mamy były siostrami. Tak, i ojciec Benedykt Piotrowski, on tutaj nie mieszkał, był proboszczem na Służewie, proboszczem z taką niewiarygodną skrupulatnością. To znaczy wtedy parafia na Służewie miała zaledwie 2000 mieszkańców, a po kolędzie chodziliśmy, prawda, w kilku. Także na jeden wieczór to się miało 3-4 rodziny i każdy, prawda, każdy otrzymywał od proboszcza staranne instrukcje, prawda, jak tam się idzie, jak tam dzwonek, tam zły pies i tak dalej, i tak dalej, prawda, także, że od tej strony to był tak skrupulatny, że aż przekraczał granice śmieszności, tak.
Ale był człowiekiem bardzo kochanym.
Bardzo kochanym.
Zginął w Tatrach w 90 roku.
Tak. Tak.
Był proboszczem w Małym Cichym, pierwszym proboszczem.
Tak.
Człowiek ogromnych zasług.
Tak.
Dziękuję ogromnie, ojcze profesorze, za to spotkanie, przybliżenie kilku bardzo pięknych postaci związanych z naszym klasztorem.
No. No.